Krótka historia trasy zielonej zwanej Ojos Negros. Kolej górnicza Sierra Morena rozpoczęła działalność w roku 1907, transportując żelazo z bogatych złóż znajdujących się w kopalniach Ojos Negros w prowincji Teruel do portu Sagunto położonego na wybrzeżu Morza Śródziemnego. W sumie ułożono kolej wąskotorową o długości 205 km, prawie całkowicie równoległą do innej linii torów Aragon Central. Używany był wyłącznie do transportu rudy, a wzrost produkcji był stały, zwłaszcza od momentu uruchomienia huty Sagunto. Z czasem ekspansja wydobycia rudy rozwinęła się na tyle, że ta linia była niewystarczająca i nie docierała do rozlicznych kopalń, więc zaczęto wykorzystywać główne linie kolejowe państwowe. W 1972 roku linia została zamknięta, choć wykorzystywano jeszcze niektóre odcinki Sierra Morena do ruchu pociągów szerokotorowych. Na oddzielonych, niewykorzystywanych odcinkach utworzono zieloną drogę dla pieszych i rowerzystów. Przedłużono już tę zieloną ścieżkę i połączono z Walencją. Prawdziwy skarb dla rowerzystów i pieszych. W krótkim filmiku z dzisiaj jest pokazany odcinek na wysokości Navajas wraz z tunelami, budyneczkami zawiadowcy kolejowego, pozostałościami po kopalni w Navajas, z resztkami wyrobisk, instalacji, budynków gospodarczych, a raczej to, co jeszcze na dzień dzisiejszy z tego pozostało. Bardzo piękna trasa, wysoko położona. Z tego odcinka widać dolinę i miasteczko Navajas w dole. Krótka historia trasy zielonej zwanej Ojos Negros. Kolej górnicza Sierra Morena rozpoczęła działalność w roku 1907, transportując żelazo z bogatych złóż znajdujących się w kopalniach Ojos Negros w prowincji Teruel do portu Sagunto położonego na wybrzeżu Morza Śródziemnego. W sumie ułożono kolej wąskotorową o długości 205 km, prawie całkowicie równoległą do innej linii torów Aragon Central. Używany był wyłącznie do transportu rudy, a wzrost produkcji był stały, zwłaszcza od momentu uruchomienia huty Sagunto. Z czasem ekspansja wydobycia rudy rozwinęła się na tyle, że ta linia była niewystarczająca i nie docierała do rozlicznych kopalń, więc zaczęto wykorzystywać główne linie kolejowe państwowe. W 1972 roku linia została zamknięta, choć wykorzystywano jeszcze niektóre odcinki Sierra Morena do ruchu pociągów szerokotorowych. Na oddzielonych, niewykorzystywanych odcinkach utworzono zieloną drogę dla pieszych i rowerzystów. Przedłużono już tę zieloną ścieżkę i połączono z Walencją. Prawdziwy skarb dla rowerzystów i pieszych. W krótkim filmiku z dzisiaj jest pokazany odcinek na wysokości Navajas wraz z tunelami, budyneczkami zawiadowcy kolejowego, pozostałościami po kopalni w Navajas, z resztkami wyrobisk, instalacji, budynków gospodarczych, a raczej to, co jeszcze na dzień dzisiejszy z tego pozostało. Bardzo piękna trasa, wysoko położona. Z tego odcinka widać dolinę i miasteczko Navajas w dole. Krótka historia trasy zielonej zwanej Ojos Negros. Kolej górnicza Sierra Morena rozpoczęła działalność w roku 1907, transportując żelazo z bogatych złóż znajdujących się w kopalniach Ojos Negros w prowincji Teruel do portu Sagunto położonego na wybrzeżu Morza Śródziemnego. W sumie ułożono kolej wąskotorową o długości 205 km, prawie całkowicie równoległą do innej linii torów Aragon Central.
Używany był wyłącznie do transportu rudy, a wzrost produkcji był stały, zwłaszcza od momentu uruchomienia huty Sagunto. Z czasem ekspansja wydobycia rudy rozwinęła się na tyle, że ta linia była niewystarczająca i nie docierała do rozlicznych kopalń, więc zaczęto wykorzystywać główne linie kolejowe państwowe. W 1972 roku linia została zamknięta, choć wykorzystywano jeszcze niektóre odcinki Sierra Morena do ruchu pociągów szerokotorowych. Na oddzielonych, niewykorzystywanych odcinkach utworzono zieloną drogę dla pieszych i rowerzystów. Przedłużono już tę zieloną ścieżkę i połączono z Walencją. Prawdziwy skarb dla rowerzystów i pieszych. W krótkim filmiku z dzisiaj jest pokazany odcinek na wysokości Navajas wraz z tunelami, budyneczkami zawiadowcy kolejowego, pozostałościami po kopalni w Navajas, z resztkami wyrobisk, instalacji, budynków gospodarczych, a raczej to, co jeszcze na dzień dzisiejszy z tego pozostało. Bardzo piękna trasa, wysoko położona. Z tego odcinka widać dolinę i miasteczko Navajas w dole. Krótka historia trasy zielonej zwanej Ojos Negros. Kolej górnicza Sierra Morena rozpoczęła działalność w roku 1907, transportując żelazo z bogatych złóż znajdujących się w kopalniach Ojos Negros w prowincji Teruel do portu Sagunto położonego na wybrzeżu Morza Śródziemnego. W sumie ułożono kolej wąskotorową o długości 205 km, prawie całkowicie równoległą do innej linii torów Aragon Central. Używany był wyłącznie do transportu rudy, a wzrost produkcji był stały, zwłaszcza od momentu uruchomienia huty Sagunto. Z czasem ekspansja wydobycia rudy rozwinęła się na tyle, że ta linia była niewystarczająca i nie docierała do rozlicznych kopalń, więc zaczęto wykorzystywać główne linie kolejowe państwowe.
W 1972 roku linia została zamknięta, choć wykorzystywano jeszcze niektóre odcinki Sierra Morena do ruchu pociągów szerokotorowych. Na oddzielonych, niewykorzystywanych odcinkach utworzono zieloną drogę dla pieszych i rowerzystów. Przedłużono już tę zieloną ścieżkę i połączono z Walencją. Prawdziwy skarb dla rowerzystów i pieszych. W krótkim filmiku z dzisiaj jest pokazany odcinek na wysokości Navajas wraz z tunelami, budyneczkami zawiadowcy kolejowego, pozostałościami po kopalni w Navajas, z resztkami wyrobisk, instalacji, budynków gospodarczych, a raczej to, co jeszcze na dzień dzisiejszy z tego pozostało. Bardzo piękna trasa, wysoko położona. Z tego odcinka widać dolinę i miasteczko Navajas w dole. Krótka historia trasy zielonej zwanej Ojos Negros. Kolej górnicza Sierra Morena rozpoczęła działalność w roku 1907, transportując żelazo z bogatych złóż znajdujących się w kopalniach Ojos Negros w prowincji Teruel do portu Sagunto położonego na wybrzeżu Morza Śródziemnego. W sumie ułożono kolej wąskotorową o długości 205 km, prawie całkowicie równoległą do innej linii torów Aragon Central. Używany był wyłącznie do